Znudził wam się wygląd zwyczajnego Minecrafta? A co jakbym wam powiedział, że możecie go zmienić w takie cudo? Także cześć, witam wszystkich na kanale Marka, którego tymczasowo zastąpię. Pokażę wam dzisiaj, jak zainstalować shadery na wersji 1.18. Najpierw musimy zainstalować Optifine'a, czyli taką paczkę graficzną. Klikacie w link, który macie w opisie i wybieracie wersję, która was interesuje. Ja akurat wezmę 1.18.1. Potem musicie poczekać kilka sekund, bo wiecie, reklamy i w ogóle. Dlatego pamiętajcie, że jeżeli macie jakieś wtyczki, które je blokują, to może to się troszkę psuć. Jeżeli macie jakieś problemy, to najlepiej tą wtyczkę wyłączcie i potem włączcie ją z powrotem, kiedy już pobierzecie Optifine'a. Klikacie pomiń i możecie pobrać. Pamiętajcie, że przed instalacją musicie chociaż raz zagrać na wersji, na którą chcecie zainstalować tego Optifine'a. Musicie mieć tą wersję pobraną. Tak więc otwieracie to, co wam się pobrało, klikacie instaluj, czekacie chwilę i załatwione. Nigdy nie miałem z tym komplikacji, a jeżeli byście jakieś mieli, to Marek robił na ten temat osobny film. Skoro to mamy już za sobą, to teraz trzeba wziąć skądś shadery. Wystarczy wpisać w Google Minecraft Shaders i dostaniecie dosyć dużo opcji. My tu weźmiemy jakieś takie shadersmod.com. Stronka ma dosyć dużo tego towaru. I znajdźmy coś, co nas interesuje. Nie wiem, powiedzmy Sildury mam, BSL-a nie mam. Tutaj te shadery mają takie swoje wersje, na których najlepiej działają, aczkolwiek z mojego doświadczenia jakby to nie ma za bardzo znaczenia. Większość moich shaderów ma parę lat, jest przestarzała o parę wersji i wszystkie z nich działają świetnie. Pamiętam tylko, że na którejś wersji grzyby skakały, ale zazwyczaj jest ok. Także mamy tutaj to TBSL i jak przejdziemy na sam dół, to tutaj mamy linki do pobrania. Także weźmy sobie najnowszą wersję, czemu by nie? No więc pobrało nam się takie coś. Teraz wchodzimy do gry. Tutaj ustawienia, ustawienia graficzne, shadery i folder na shadery. I nam się tutaj pięknie otwiera nasz folder ze wszystkimi shaderami, które tutaj mam. Bierzemy to, przeciągamy tutaj i tego nie trzeba wypakowywać ani nic, po prostu takie sobie tutaj jest. Wracamy do Minecrafta i jest tutaj od razu. Klikamy sobie i teraz musimy chwilę poczekać. I najwidoczniej się załadowało. Proszę bardzo, jest BSL. Zobaczmy, jak tam woda na przykład. Nie wiem, ja najbardziej właśnie lubię wodę tutaj w tych shaderach. No i jest ładnie, jest git, ale strasznie przejrzysta jest, nie? O, czekaj, czekaj, odbicie słońca jest. Gdzieś tu było. O, jest. Pamiętajcie, że różne shadery różnie obciążają komputer, więc warto sprawdzić parę różnych wersji, żeby obczaić, które się nadają. To BSL jest takie mało obciążające, ale powiedzmy Zeus PTGI to jest z ray tracingiem i zaraz usłyszycie, jak mój komputer zacznie szaleć.
Wiele shaderów możecie dopasowywać, możecie tutaj zmieniać ustawienia. Niektóre tych ustawień nie mają, chociaż zdarza się to dosyć rzadko. Powiedzmy, że coś tutaj zmienimy. Najbardziej chyba widać wodę, jak coś sobie odwalicie głupiego. Powiedzmy speed walniemy 4 razy większy. Weźmy, że ma większe detale, bardziej jakby większe fale są, jest mniej przejrzysta. I jak widać, zmieniło się dosyć dużo. Jezu, jak to dziwnie wygląda. Możecie mieć na przykład głębię ostrości, rozmycie ruchu, aberrację chromatyczną. Teraz jeśli się gdzieś patrzy, to wtedy jest ostre, a całe tło jest rozmyte. Jeżeli ruszam kamerą, również są rozmycia. A aberracja chromatyczna, no to tutaj tam w rogu ekranu, jak widać, takie rozszczepienia światła są. Tak przy okazji jeszcze napomnę, że Marek prowadzi sklep Wszystko od Serca. Mamy tutaj różne ciekawe rzeczy, na przykład jakieś takie pluszaki, akcesoria szkolne, nawet jakieś okularki z gra karciana. Nie wiedziałem, że takie coś istnieje w ogóle. Wracając do tematu, tak właśnie w prosty sposób instaluje się shadery w Minecrafcie. Także z mojej strony to by było tyle, mam nadzieję, że jeszcze się usłyszymy. Siemka. Psst, ja też prowadzę kanał.